Mój drogi. Wogiel.
Od kiedy to jestem dla ciebie drogi?
Wogiel, mój tani. Wogiel. To
Cena była.
takie zwierzątko rozmiarów piłeczki tenisowej. Takie puchate i kudłate na zewnątrz i parchate i wylniałe w środku. I one ma taki rozdział twarz, tak. I one ma takie zębicha, tak. I one tak skaczą, jak piłeczki. Wydają takie dziwne odgłosy, tak się przyczepiają do karku, do ramion, do pośladków. Tak. I człowiek normalnie tak już próbuje umrzeć, tak próbuje wyzionąć tego ducha, tak, ale nie może, bo w ogóle mają taki jad w tych zębichach. I jak one go wstrzykną, to człowiek nie może umrzeć. I tak człowiek już to nudzi i tak już dalej chciałby umrzeć, tak, tak całkiem, ale nadal nie. I one mają takie języczki, tak muskają, tak wylizują krew, bo tu ona nie krzepnie, tak. A najgorsze, to są ich wilgotne noski. Jak przytknął ten nosek, to normalnie jakby na wpół roztapiająca się wątróbka tak przytknęła się do twojego ciała jak i się umiera.
Naprawdę?
Mimo jadu?
To jest silniejsze niż ten ja.
Tak.
Coś jeszcze chciałbyś dodać? Może powiesz, z jakiego języka wzięłaś to nazwę?
A jak się rodzą te małe wogielki?
Aha!
Jak się rozmnażają?
Jest jeszcze bardzo niebezpieczna odmiana wogli, mianowicie i wogle. Jest to ich internetowa odmiana i wyskakują z monitoru prosto na twarz.
Zza firewalla.
I o.
A nie z monitora?
A co się potem dzieje z człowiekiem, który dostanie takim woglem i woglem?
Najprawdopodobniej
Składają się w nim larwy.
właśnie tak. Mają takie, zamiast języczka, jest to takie
Można wyraźnie.
Jajeczka. No. I te jajeczka tak idą tutaj, tak w żołądku się zagnieżdżają. Dwunastnica zaczyna pracować. Trzustka. I inne takie, wątroba tam emulguje te tłuszcze, tak tam się wszystko gotuje, te jajeczka dalej się przyciskają, dalej, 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 dalej. Jelito cienkie, ledwo się wyrabia na zakrętach, może przebić, tak, ale zazwyczaj nie przebija, bo to, ale to boli i tak, te jajeczka tam. I człowiek normalnie jak już wchodzi do tego, do tej esicy, tej jelito wstępujące, poprzeczne, wstępujące, tam schodzi prostnica i człowiek znosi jajeczko.
A jakiego koloru?
Zazwyczaj bardzo boli, bo ma takie kolce haczykowate.
A gdzie występują takie wogle?
I co robią?
Wszędzie i w ogóle.
I co robią tubylcom?
W normalnych, pospolitych językach ludzi, którzy non-stop powtarzają wogle, wogle i wogle, wogle, wogle
I w ogóle.
i wogle. Tak więc jeszcze raz przestrzegam przed niebezpiecznym zjawiskiem, jakim są wogle i różne ich internetowe, tudzież telewizyjne odmiany.